Real Madryt pokonał Leganes na wyjeździe. zero trzy brzmi ten wynik. I czy to było jakieś fajne spotkanie w wykonaniu Blancos? Eee, wydaje mi się, że nie do końca, bo rywal był po prostu bardzo słaby i jeżeli ktoś myślał, że tutaj będzie można szukać pozytywów czy optymizmu przed wyjazdem Realu Madryt na Anfield, to wydaje mi się, że naprawdę no, nieskończone pokłady naiwności trzeba w sobie mieć, żeby uznawać, że tutaj było coś takiego, co mogłoby sprawić, że nie należy bardzo mocno no, wyjazdu na Liverpool się obawiać. Nie zmienia to jednak faktu, że udało się odrobić punkty do Barcelony, która zremisowała swój mecz z Celtą i w kontekście rywalizacji ligowej, no to są to oczywiście bardzo dobre wieści. I nie jest też tak, że ten mecz, nawet jeżeli w kontekście Liverpoolu niekoniecznie musi coś super dobrego oznaczać, to że nie było tutaj jakichś pozytywów. I w oczywisty sposób wydaje mi się, że dwaj piłkarze będą tutaj najintensywniej omawiani. Zacząłbym od tego mniej znanego. Raul Asensio zagrał na prawym stoperze całe spotkanie i w trakcie poprzedniej ligowej potyczki, kiedy no, zaliczył fantastyczną asystę i generalnie był bardzo dobrze wyglądającym piłkarzem, no to tak opowiadałem o tym, że Mallorca nie postawiła zbyt trudnych warunków, że w zasadzie niczego ten Asensio na Bernabeu robić nie musiał i że fajnie, że dał to podanie, ale nie wyciągałbym zbyt pochopnie idących wniosków, bo naprawdę trudno tam było coś zepsuć tak naprawdę. A tutaj z Leganes, gdzie znowu wyzwanie nie było nie wiadomo jakie. No Asensio jednak zyskał dosyć sporo w moich oczach, nawet jeżeli nie było, tak jak mówię, to wyzwanie z typu tych najtrudniejszych i w ogóle, no to jednak miał dużo więcej do roboty i uważam, że wybrnął z tego wszystkiego, że wywiązał się ze swoich zadań defensywnych naprawdę znakomicie. Biła od niego pewność siebie, biło to, że nie boi się też zwracać uwagę kolegom na to czy owo, także charakterologicznie gość jest jak najbardziej do takiego wyzwania gotowy. Nie brakowało mu agresji, nie brakowało mu szybkości, nie brakowało mu też odwagi w wyjściach do przodu. Miał też w drugiej połowie taką jedną akcję, gdzie znalazł się w polu karnym Leganes i to nie dlatego, że rozgrywany był rzut rożny. Oczywiście niecałe dwa mecze to nie jest materiał, żeby jakieś daleko idące wnioski wysnuwać, ale dużo więcej optymizmu mam w sobie po tej potyczce i dostrzegam tutaj materiał na to, że ten gość powinien być czwartym stoperem Realu Madryt, kiedy już wszyscy kontuzjowani wrócą. Kto wie, może kiedyś wyrośnie na coś więcej, ale tu i teraz, zwłaszcza biorąc poprawkę na sytuację kadrową Blancos, no to Raúl Asensio jest piłkarzem godnym tego, żeby być etatowym członkiem pierwszej drużyny Realu Madryt, tej, którą zarządza Carlo Ancelotti. Oczywiście jeszcze bardziej utwierdza mnie to w przekonaniu, że Real nikogo zimą sobie nie kupi, no ale ostatecznie lepiej, żeby nikogo nie kupił mając Asensio, niż nikogo nie kupił nie mając Asensio. Także spoko. Chłopak sprawia, że Jesus Vallejo jest dalej od wąchania boiska i to szanuję. Drugim piłkarzem, który musi zostać wspomniany, jest Arda Güler, który w końcu dostał szansę w wyjściowym składzie po tym nieszczęsnym spotkaniu ze Espanyolem pięćdziesiąt lat temu, za który tam pokutował nie wiadomo jak intensywnie. No i jak wyglądał ten Arda? Uważam, że wyglądał naprawdę dobrze. Rzutów rożnych może jakoś niesamowicie dobrze nie bił, ale był naprawdę bardzo, ale to bardzo obecny na boisku. I przede wszystkim imponowało mi to, jak on potrafił zgubić rywali, niekoniecznie dryblingiem czy czymkolwiek w tym stylu, chociaż tutaj też było trochę efektownych zagrań z jego strony, ale że on wiedział, gdzie biec, potrafił ruchem bez piłki zgubić rywali, potrafił znaleźć przestrzeń. Naprawdę bardzo dojrzałe spotkanie w tym kontekście Turka i bardzo mi się to u niego podobało. Chciałbym, żeby grał coraz więcej. Naprawdę bym tego chciał, bo to jest piłkarz, którego ogląda się bardzo przyjemnie, który sprawia radość, który przynosi uśmiech na mój głupi ryj, także cóż, ja lubię generalnie uśmiechać się patrząc w telewizor czy tam inny monitor, generalnie oglądając piłkę nożną, także trzymam za to kciuki. Bramkę strzelił Kylian Mbappé, a w zasadzie to można prawie że powiedzieć, że Vinicius strzelił nim bramkę i naprawdę bardzo wyraźne w moim odczuciu jest to, że Viniemu bardzo zależy na tym, żeby Mbappé odpalił, żeby Mbappé zaczął spełniać chociaż część nadziei, jakie są w nim pokładane. Szuka ewidentnie Brazylijczyk Francuza, nie da się tego ukryć, a Francuz, zwłaszcza w drugiej połowie, kiedy dostał sytuację sam na sam, po tym kiedy Vini posłał mu bardzo fajne podanie zewniaczkiem, no strzelił prosto w bramkarza na siłę, nie wiem, liczył pewnie na to, że Dmitrewski się położy, oczekując strzału po ziemi. Skończyło się tak, że Dmitrewski się nie położył i dostał tutaj mniej więcej. Wystarczyło wystawić ręce, co bramkarz Leganes zrobił i no nie, nie było nawet blisko bramki. To jest kolejny raz, kiedy w moim odczuciu Mbappé nie wygląda źle fizycznie. Że Mbappé naprawdę bardzo, bardzo się chce cały czas. Aż za bardzo, bo momentami wyłącza myślenie i sprowadza się to do tego, że ma piłkę przy sobą i po prostu strzela w obrońcę, który przed nim stoi. Uderza w momentach, w których naprawdę, no oczywiście jestem mądry, bo z perspektywy kamery sobie to tam stwierdzam, ale no wydaje się oczywiste, że jego strzał zostanie zablokowany. Nie kojarzę drugiego piłkarza w tym sezonie, którego uderzenia tak regularnie byłyby blokowane, którego uderzenia w tak dużym procencie kończyłyby się na obrońcach. Dodatkowo też kilka nieudanych podań. Trudno jest mi powiedzieć, co tutaj się dzieje. Na pewno problem nie jest fizyczny. Naprawdę jestem przekonany. Nie widzę tutaj tego, żeby, nie wiem, miał problem z, od, z odjechaniem.
swojemu obrońcy Mbappé czy cokolwiek w tym stylu. Nie, jest szybki, jest całkiem silny. No coś tam musi w głowie przeskoczyć, bo to też nie jest tak, żebym miał wrażenie, że jest całkowicie beznadziejny. Ja mam takie poczucie, że tam coś musi pstryknąć, musi być jakiś jeden moment i że to powinno ruszyć. Nie wiem, czy myślę życzeniowo może, ale naprawdę mam takie wrażenie i trzymam kciuki, że mam tutaj rację, bo, bo rację w tym kontekście byłoby mieć super. Mbappé odblokowujący się to by było bardzo duże <laughs> dla Realu wzmocnienie. I mam nadzieję, że nie będzie Carlo Ancelotti próbował osiągnąć tego odblokowania Mbappé przez ten manewr, który dzisiaj oglądaliśmy. No ewidentnie bardzo długimi momentami. Przez większość czasu Mbappé był bliżej lewej strony w porównaniu do Viniego i mi się to rozwiązanie bardzo nie podoba, bo masz Viniciusa, który jest najlepszym piłkarzem Realu, jeżeli chodzi o ofensywę, piłkarzem, który bierze na siebie grę, który bierze odpowiedzialność i który robi różnicę, tak jak już wspomniałem. No to jeżeli masz kogoś takiego, to trzymasz go w tym jego najlepszym miejscu, bo lepiej jest jego mieć i szukać jakichś rozwiązań gdzie indziej z tym Mbappé, niż rozwalać tę jedną rzecz, która naprawdę super działa w twojej drużynie. No, no nie widzę tego. Wydaje mi się to irracjonalnym podejściem. Oczywiście ostatecznie udało się dosyć dobrze i łatwo wygrać, bo rywal był taki, a nie inny, ale trochę mnie martwi taki sposób myślenia Ancelottiego. I jasne, on lepiej się na, ode mnie zna na piłce, bez porównania taktycznie, mentalnie i w ogóle w każdym innym aspekcie. No ale martwi mnie to nadal. No nie potrafię tego inaczej wyrazić. Cieszę się oczywiście też, że Vini, mimo tego, że miał trochę utrudnione zadanie, to jednak przy bramce na jeden do zera był kluczowy, dokładnie wiedział, gdzie pobiec, gdzie wykorzystać wspaniałe podejście pressingowe Bellinghama i Camavingi. Tutaj pozdrowienia dla jednego i drugiego pana, bo to było super. No Vini tam zrobił tak, że Kylian nie mógł tego nie strzelić i też był bardzo aktywny w kolejnych momentach, to po faulu na nim Valverde strzelił swojego gola z wolnego, to on prawie że asystował do Mbappé. No było go trochę na, na boisku, był widoczny i wyglądał bardzo dobrze. Także radzi sobie, ale wydaje mi się, że to nie powinno być tak, że Viniemu stawia się niepotrzebnie kolejne wyzwania, powinno się y, uwydatniać jego atuty. A tutaj tego Ancelotti chyba nie do końca zrobił. No fajnie, że Vini sobie z tym poradził, ale nadal nie jestem przekonany i trochę mnie martwi ten sposób myślenia. Z poważniejszymi rywalami może to Real Madryt ugryźć w dupala. No i tyle. Trzy punkty są, bez urazów się tym razem obyło, trochę się wyklarowało w składzie. Chyba tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.